Ok, tą pierwszą część powtarza się dwa razy w tej wersji. Ok, i chodzi o to, żeby na końcu przestawić się, o ile pierwszą część gramy w jednej pozycji, czyli palce są od pierwszy, trzeci, pierwszy na A, trzeci na D, drugi na Cis i czwarty pozostały na, na pozostałych dźwiękach z melodii, e, to przy przejściu na drugą część robimy przeplotkę, aby wyjść oktawę wyżej. Tu jest ważny moment. Ta da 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 da. F pierwszym palcem. Tu jest przeplotka z powrotem. Ok? Czyli jest tylko jedna zmiana pozycji ręki. Co do basów, no to przez cały czas gra się tylko demol, demol, A-dur, demol. Można też dorzucić ten G, który pokazałem w tutorialu.